Ksiądz Jan Twardowski. Na wsi. Tu Pan Bóg jest na serio pewny i prawdziwy, bo tutaj wiedzą, kiedy kury karmić, jak doić krowę, żeby nie kopnęła, jak starannie ustawić drabinkę do siana, jak odróżnić liść klonu od liścia jaworu, tak podobne do siebie, lecz różne od spodu, a liści nie zrozumiesz, ani nie odmienisz. Tu wiedzą, że konie stają głowami do środka, że kos boi się bardziej w ogrodzie niż w lesie, że skowronek spłoszony raz jeszcze zaśpiewa, kukułka tutaj żywa, a nie nakręcona. Pszczoła wciąż się uwija, to w prawo, to w lewo, a mirt rozkwita tylko w zimnym oknie. Ptaki też nie od razu wszystkie zasypiają, zresztą mogą się czasem serdecznie pomylić, jak ktoś, kto bije żonę, by zranić teściową. I wiadomo, że sosny niebiesko-zielone, a dziurawiec to żółte świętojańskie ziele. Tu Pan Bóg jest jak Pan Bóg, pewny i prawdziwy. Tylko dla filozofów garbaty i krzywy.